Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ekscytującym filmikiem, oczywiście jak wszystkie moje. Ale, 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 ale dzisiaj pokażę Wam e, tą bardzo dużą fryzurę, mega e, objętościowe loki, które zrobiłam ostatnio i które Wam się bardzo podobały. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam te loki, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że rozpuściłam sobie włosy. I teraz tak, ta fryzura, dzisiaj pokażę Wam metodę na grubą lokówkę i na grube wałki. Później pokażę Wam jeszcze inne dwie wersje, bądź trzy tej fryzury, e, ponieważ dużo różnych e, fryzur wypróbowałam i jakby każda z nich ma zupełnie inny e, potem wydźwięk, zupełnie będzie inaczej wyglądała. Więc zaczniemy od tego, że ta fryzura będzie działała na ludziach, na ludziach, na osobach, które mają pocieniowane włosy najlepiej. Jeżeli masz proste włosy i nie masz żadnych cieniowań, to nie będzie wyglądała tak dobrze. To trzeba od razu powiedzieć. Więc jeżeli już to powiedziałam, zabieramy się do roboty. Pierwsze co, rozczesuję włosy, bo no, jak widać, średnio. Czymkolwiek będziecie rozczesywać, tutaj nie ma to znaczenia. Przynajmniej ja nie zauważyłam, żeby miało. I używam teraz na całe włosy Heat Protection. Ja mam aktualnie ze Schwarzkopfa. Wiecie co, taki jakiś... No ja po prostu... Yy, używam tego, co aktualnie gdzieś tam znalazłam. Cokolwiek, co Wam ochroni włosy, się nada. Takie dość, dość mocno zwilżone są te włosy. I dobrze. I dobrze. Pierwszy krok, e, pierwszy krok za nami. Co teraz? Słuchajcie, teraz najważniejsza rzecz. Bierzecie sobie grubą lokówkę. Ja mam moją Imetec Bellissima, nie wiem, e, które to jest firma. Nastawiam na najwyższą temperaturę, ponieważ moje włosy są dość oporne. I na tą grubą lokówkę będziemy nawijać włosy. Ale teraz, co jest bardzo ważne, to żeby nam włosy wytrzymały, ponieważ to są objętościowe loki i bardzo takie luźne loki, to musimy zadbać o to, żeby one się trzymały faktycznie. Więc, co ja robię najpierw? Najpierw oddzielam sobie moją grzyweczkę. Nie mam tu żadnego lusterka. Oddzielam sobie moją grzywkę. Zaczynam te włosy zawsze kręcić od góry. To jest klucz, od góry. Biorę sobie grzywkę, wydzielam. Psikam lakierem. To jest lakier Got to Be Schwarzkopfa. Nie za dużo.
I co teraz się dzieje? Słuchajcie, teraz jest najważniejsza, kluczowa rzecz. Lokówka, klips na dole. Lokówką lecimy w tą stronę, by włosy były skierowane o tak. Jeżeli wypadają Wam włosy, to zakleśnijcie tą lokówkę troszeczkę dalej i dopiero wtedy przesuńcie ją do nasady. Najważniejsze jest to, żeby one szły od jakby do góry. W ten sposób uzyskamy właśnie ten lift i e, ten efekt włosów opadających. Chwilę sobie trzymam. Dosłownie tak piętnaście sekund. I teraz co jest najważniejsze? Puszczając, nie puszczam włosów. One sobie tu są, w mojej ręce ochładzają się. Biorę wałek, najgrubszy jaki mam. Nawijam wszystkie włosy na wałek. Tak naprawdę staram się nie zmieniać ich ułożenia i ich skrętu. Wszystkie włosy lecą na wałek. Zawijam w tą samą i biorę taką spinkę, dość długą, metalową i nią w kierunku, w jakim mam spięty wałek, spinam jak najbliżej mojej głowy. Tak, żeby mi przytrzymała wałek. Lecimy dalej. Jeżeli coś Wam nie wyjdzie, żaden to jest problem. Chodzi tylko o to, żeby odczekać pomiędzy, ojej, <laughs> pomiędzy tym, co Wam nie wyszło, aż to się całkowicie ostudzi i dopiero wtedy zagrzać to z powrotem. Ponieważ jeżeli zagrzejecie znowu ciepło, ciepłą, ym, ciepłe pasmo włosów ciepłą lokówką, to znowu ten kształt, który był na początku, będzie utrzymany. Now we're talking. Lustereczko, lustereczko musiało być, słuchajcie, bo mimo tego, że to robię już naprawdę nie pierwszy raz i staram się mieć to wszystko mega pod kontrolą, to lusterko jest. Następne partie to tutaj te przody i boki jakby. Ten przód dzielę sobie na pół, to znaczy biorę mniej więcej tyle i taką grubość. Ta grubość ma być taka, że zmieści się Wam pomiędzy dużym palcem a wskazującym. I tutaj lecimy od twarzy Od twarzy. Ja jakby zaklaskuję sobie ten, y, tą lokówkę na samym początku i dopiero wtedy troszkę przeciągam, jednocześnie kręcąc, i dopiero wtedy dociągam, kręcąc już przód. Do przodu jakby. Ten wałek zawsze idzie w tym samym kierunku, w którym nakręcaliśmy lok. W tym wypadku tutaj będzie szedł troszkę pod, pod skosem. No nawet bym mogła jeszcze... Jeżeli chcecie, żeby on mocniej stał przy waszej głowie, to trzeba go blisko, yy, blisko czaszki. Tu będzie drugi. Biorę też te włosy zza ucha. Oczywiście przez to, że macie cieniowane włosy, jest to plus i jest to minus, bo będzie Wam trudniej nakręcić. O! W ten sposób przeciągam i kręcę, i kręcę, i kręcę, i kręcę, i kręcę i uwaga na ucho. Jeżeli nawijacie je yy, na wałki, ostrożnie, ponieważ to jest wszystko mega gorące. Więc uprzedzam, żeby nie poparzyć paluszków. Im więcej warstw zrobicie, tym loki będą delikatniejsze. Pamiętajcie o tym. Im grubsze warstwy, tym będą takie większe. Tu zmieniamy kierunek. Znowu idziemy od twarzy, tylko inaczej trzymamy prosto w lokówkę. Im będzie więcej kierunków kręcenia włosów, tym włosy będą wyglądały naturalniej. E, więc jeżeli jedną stronę pokręcicie w jedną, w drugą, w drugą stronę, to naprawdę będzie wyglądało dużo bardziej naturalnie. Natomiast najważniejsze są te dwie partie, to znaczy tutaj, ta góra i tył, ponieważ to nam nadaje tej tego objętości, tej objętości tutaj z tyłu, i grzyweczka, ponieważ to nam nadaje charakter całej fryzurze.
Ucho mam już całe czerwone od tego gorąca. Ale nic mi się nie dzieje, to najważniejsze. Psikam całość. I teraz najważniejsza część całego programu. Zostajemy w tym najdłużej, jak tylko możemy. Ja zazwyczaj zostaję tak około godziny, tyle ile mi zajmuje make-up, ale takie minimum to by było dziesięć minut, a całość całkowicie wyschnie, ostudzi się i będzie można zdjąć wałki. Jak tylko będzie można zdjąć wałki, ja już do Was wrócę i e, zobaczymy, co tutaj nam się zadziało. No dobra, loki już ostygły, więc możemy je e, uwolnić. Zaczynamy, słuchajcie. Od którego by tu zacząć? Od tego, co najgorzej wyszedł. Go się jakoś ukryje. Dobra, i teraz tak. Ja sobie przyciskam całe włosy i dopiero wtedy, idąc po ich śladzie, wypuszczam loka. O. Loka, bardziej taką falę. Można sobie ją zakręcić w palcu, żeby była bardziej kręcona, ale mi tym razem chodzi o objętość. Najważniejszy krok. Bierzecie głowę do góry nogami, roztrzepujecie włosy. To jest mój krok praktycznie zawsze, jak robię sobie włosy. No. I objętość zbudowana. Pamiętajcie, najważniejsza jest ta część. Tak się prezentują całe włoski.
Mam nadzieję, że ta część, która mi tutaj tak średnio wyszła, się gdzieś ukryła. Ale efekt, o który mi chodziło, uzyskałam. Czyli mamy dużą objętość, dużo włosów, w szczególności ta grzyweczka dzisiaj ułożyła się, powiem szczerze, zajebiście. Także to jest mój sposób na duże, objętościowe loki. Możecie sobie oczywiście wzmocnić delikatnie ten efekt, podnosząc bądź delikatnie tapirując włosy. No ale to jest, e, to jest ten efekt, który ja uwielbiam. Piękne, duże, objętościowe i zobaczcie, one są fajnie, fajnie skaczące, specjalnie tak skaczę, bo one naprawdę cudnie skaczą te włosy. Są bardzo puszyste, nie są ani posklejane, ani nic, jest jakby naturalna objętość w stylu lat dziewięćdziesiątych, coś co kocham. Mam nadzieję, że tym filmikiem e, pomogłam Wam uzyskać efekt takich włosów. E, może spróbujecie. Pamiętajcie, że im mniejszy będzie wałek, tym mniejszy będzie ten lok, tym mniejszy będzie ten skręt i taki bardziej wyrazisty. Tu mamy tak naprawdę ten cały lok jest na samym końcu, dlatego przez to, że one są cieniowane te włosy, one dają nam ten efekt takiej fali po całości. Eee, no. Więc tak to wygląda. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam pomogłam i że wykorzystacie tą fryzurę e, na przykład na zbliżające się święta bądź Sylwestra. To jest też bardzo fajna fryzura, jeżeli chodzi o fryzurę na szybko, bo tak naprawdę kręcicie szybciutko loka i dodajecie sobie wałek. I robicie sobie w tym czasie make-up, śniadanie, co tylko chcecie. Zdejmując, macie już gotową fryzurę i tak naprawdę wygląda, jakbyście dopiero co wyszli od fryzjera. Więc e, mam nadzieję, że spróbujecie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. E, zapraszam do lajkowania. Ja się nie mogę? Ojejku! Oj! Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do kciuków w górę i subskrypcji, jeżeli macie jakieś komentarze, jeżeli czegoś nie wyjaśniłam, coś jest niejasne, dajcie znać, ja na pewno w komentarzach odpiszę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!